Naprawdę uważacie, że ja też mogę być atomówką?
Jasne, że tak, Bombko. Jesteś naszą siostrą.
Właśnie, masz to we krwi, ale wszystko po kolei. Jeśli chcesz z nami trzymać, to musisz mieć nowe, bohaterskie atrybuty.
<clears throat> Już prawie gotowe! No i co o tym myślicie?
O, wyglądasz tak profesjonalnie.
Dalej.
A co powiecie na to?
Ojej, jak cudnie!
Nie.
Nie.
A może coś takiego?
Nie.
No to może taki strój.
A gdzie reszta ubrania?
Dalej. Nie. Dalej.
Co?
Nie. Nie.
Nie!
O, jest idealny! Wyglądasz uroczo.
Co? Dokładnie to samo miała na sobie wcześniej.
Ponadczasowa klasyka. Brakuje ci tylko jeszcze jednej rzeczy.
Moja stara opaska! Ojej, myślałam, że ją zgubiłam. Rany, ale się cieszę! Upsi! <laughs> Przysięgam, że to nie ja.
No proszę, proszę. Atomówki tutaj. Znowu się spotykamy.
A ty to kto?
Co? Nie poznajecie? <laughs> Tak, to ja, straszliwy Muchol!
Muchomor?
Muchol!
E, jakoś pierwsze słyszę.
Ej, no co jest? Jestem waszym najstarszym wrogiem.
Rzeczywiście wyglądasz jak mój pradziadek.
Nie o to mi chodziło. Nie pamiętacie mnie? Trzy lata temu zamachnęłaś się na mnie gazetą. Zeszłej wiosny zwabiłyście mnie do lampki na owady. A dwa tygodnie temu stało się coś okropnego. Wpadłem w lep na muchy. O, a, oj.
I jasne, jakoś w ogóle tego nie pamiętam.
Bo widzisz, już nie jestem taką zwyczajną muchą. Zostałem ugryziony przez napromieniowanego człowieka.
Todd! Gapienie się na mikrofalówkę jest niezdrowe.
Daj mi spokój, Selma. I teraz mam potężną siłę Toda, gościa, który mnie ugryzł.
To znaczy, że masz siłę gościa w średnim wieku?
Milczeć! Przygotujcie się na spotkanie z przeznaczeniem.
Bombko, to dla ciebie idealny treningowy złoczyńca.
Tak, to bułka z masłem.
Ej!
E, tak, za chwilę cię pokonam.
Uuu, ale się ciebie boję!
I powinieneś się bać, bo zaraz cię... E, e, e?
Siostro, musisz szybko coś zrobić!
Spróbuj podwójnego kopniaka.
Nie! Potrójne uderzenie piąchą!
Kopniak z obrotu! To najlepsze rozwiązanie.
A ja po prostu z całej siły go
Słuchaj mnie, bo wiem, co mówię. Jeśli jednego słowa...
Okej, czyli kopniak nie, piącha nie.
Dziewczyny? O rety, siostry, troszkę wybuchłam. <laughs> No wiecie, bo krzyczałyście naraz i y, troszkę się zdenerwowałam i...
I w tej właśnie chwili Muchol rozpocznie swoje panowanie jako najgorszy złoczyńca ze wszystkich. A...
Przepraszam, ale macie zamiar zapłacić za to wszystko, co zepsułyście?
Już dobrze, Bombko. My...
Po prostu masz tremę. Nie potrafisz utrzymać nerwów na wodzy, ale ja wiem, co zrobić, żebyś się uspokoiła. Łabędzie łódki!
Łabędzie łódki?
Kiedy czuję się niepewnie, to nic mnie tak nie relaksuje jak pływanie na sztucznym łabędziu. Ten ma na imię Filip.
Wiesz, co zwykle koi moje nerwy? Czytanie najnowszej księgi podatkowej.
Nie jestem pewna, czy to w moim stylu.
Powiedziałabym, że w niczyim.
Zaznaczyłam najciekawsze miejsca.
E, dziękuję. <laughs> Może to pomoże na moje lęki.
Nie ma mowy! Nie pozbywaj się ich! Zapanuj nad nimi! Musisz posłuchać starej, dobrej, skandynawskiej, metalowej łupanki!
Tak! <laughs> Tak, tak, rzeczywiście widzę, że to mi pomaga.
Brawurko, wyłącz to wreszcie!
Jeśli jest dla ciebie za głośno, to jesteś za stara!
Tak, to są naprawdę wspaniałe pomysły.
Bombka potrzebuje sesji relaksacyjnej z podatkami.
Okej, podatki.
Obie się mylicie! Musi być jak ten łabędź! Jak łabędź! Pa, pa!
To w ogóle nie ma sensu! Musi dokładnie tak, dałam, jasne?
Dobra muzyka! Najważniejsze, żeby zagłuszyć negatywne